Kutnowski Szpital Samorządowy stara się o środki z Unii Europejskiej w ramach programu Podniesienie dostępności do świadczeń zdrowotnych poprzez rozbudowę, remont i wyposażenie szpitalnego oddziału ratunkowego wraz z budową drogi wewnętrznej do lądowiska.
Wartość projektu szacujemy na 4 miliony złotych, przy czym musimy posiadać środki własne około 15%. Jest to, szacujemy około 1 miliona musimy posiadać własnych środków.
Przypomnijmy, że w 2014 roku lądowisko przy Kutnowskim Szpitalu przeszło gruntowną modernizację. Jakie zatem korzyści przyniesie budowa drogi wewnętrznej do lądowiska?
Szybszy transport pacjenta z lądowiska do szpitalnego oddziału ratunkowego, jak i ze szpitalnego oddziału ratunkowego do lądowiska. Nie będziemy w tym okresie musieli już korzystać z drogi publicznej.
Oprócz tego szpital będzie doposażony w nowy sprzęt medyczny.
Nie oznacza to, że my nie posiadamy sprzętu medycznego, ale jak wiadomo, sprzęt ulega eksploatacji, w związku z czym będziemy mieli możliwość pozyskania nowego sprzętu, który będzie służył dla mieszkańców powiatu kutnowskiego i okolic i sprawiał, że będziemy świadczyć usługi medyczne na najwyższym poziomie.